Comarch Crypto Provider powoduje nadwyżkę w keychainie. Żeby go usunąć, najpierw trzeba go znaleźć. W tym przypadku, żeby tam wejść, no to trzeba było cd spacja kropka kropka enter, tak żeby wyjść na samą górę i potem przejść albo po prostu tak jak tutaj cd spacja, jeżeli od razu wiemy, że co tam jest, jeżeli nie, no to używając tej komendy sprawdzamy, co jest w środku. W środku dopiero są, jak zrobi, zrobimy te L S spacja minus L A, to zobaczymy te cztery e, komendy i korzystając z tego sudo bash e, albo po prostu sudo możemy sobie usunąć, e, najpierw zatrzymać, czyli shutdown, a potem remove all. I jak to się usunie, to ten program przestaje działać.